Dzień w minutę, Michał Kobosko. Politycy PiSu i Platformy przerzucają się odpowiedzialnością za to, kto zezwolił na tworzenie w Polsce nielegalnych składowisk odpadów i kto nie zrobił nic, by ten cały syf uprzątnąć. Ludzie oglądają te dyskusje i mają ich naprawdę już serdecznie dosyć, bo czy od nich Polska stanie się choć trochę czystsza, lepiej posprzątana i bezpieczna? Nic z tych rzeczy. Mamy w kraju bardzo wiele problemów środowiskowych, bardzo wiele i coraz więcej z roku na rok, bo problemy nie są rozwiązywane, tylko zamiatane pod dywan. O smogu, o zanieczyszczeniu polskich miast mówi się tylko zimą, a potem temat wychodzi z mody. Temat suszy i konieczności budowy efektywnego systemu retencji, zatrzymania wody wraca latem, a potem cichosza. Rok temu mieliśmy niemal katastrofę biologiczną Odry. Czy przez ten rok cokolwiek się zmieniło? Czy realnie ktokolwiek z władz coś zrobił, by zmniejszyć zasolenie Odry i innych polskich rzek? Nic z tych rzeczy. I tak rządzący ciągną od sezonu do sezonu. Pożar w Zielonej Górze idzie na konto PiSu, bo, ta partia, bo to ta partia od ośmiu lat rządzi i to ona ponosi odpowiedzialność za niezrobienie absolutnie niczego, by powalczyć z nielegalnymi składowiskami odpadów. To jest oczywiste, że samorządowcy w swoich lokalnych budżetach nie mają wystarczająco dużo środków, by usunąć składowiska odpadów, te nielegalne składowiska. Właśnie na tym polega nowoczesne państwo, by połączyć lokalne wysiłki i odpowiedzialność z możliwościami i odpowiedzialnością państwa polskiego. Jeśli nie chcemy, by Zielona Góra powtórzyła się w innych miejscach Polski, musimy zacząć wreszcie coś robić, a zacząć trzeba od inwentaryzacji, od czegoś, czego do tej pory rząd nie zrobił, a więc policzenia, pokazania, gdzie jest najwięcej składowisk odpadów i od czego trzeba zacząć. Dość partyjnej nawalanki o śmieci. Czas zacząć sprzątać.